Miasto, żyjące własnym tempem kłębowisko indywidualności. Próżno tu szukać dwojga takich samych ludzi. Uczucia i myśli każdego z nas tętnią swym niepowtarzalnym rytmem. A gdyby tak móc połączyć te unikalne odgłosy, móc odnaleźć się w tłumie i poszukać wspólnego rytmu naszych idei. W parkach, na skwerach, w wąskich ulicach i na promenadach. Poczuj to, usłysz to. Wrocław. Tu znajdziesz wspólny rytm.